Cześć, ja się nazywam Łukasz Zygmunt, jestem coachem transformacyjnym. W tym krótkim filmie chcę Ci powiedzieć, czym jest coaching transformacyjny, co go wyróżnia i przede wszystkim jaki jest jego cel. Celem coachingu transformacyjnego jest samoprzywództwo. Samoprzywództwo rozumiane w ten sposób, że świadomie z miejsca odwagi, klarowności, zasobności kierujemy swoim życiem i podejmujemy takie decyzje, które są dla nas najbardziej optymalne i dokładnie takie, które wiemy, że zmierzają w tym kierunku, w którym chcemy nawigować w swoim życiu. Coaching transformacyjny jest wyjątkową formą coachingu. Zapewne znane jest Tobie pojęcie coachingu i zazwyczaj spotykamy się z nim w kontekście biznesowym, motywacyjnym, skierowanym na efektywność. Coaching transformacyjny jest nieco, a raczej <laughs> zupełnie inny. Tutaj w momencie, w którym odkrywamy punkt wyjścia, odkrywamy to, z czym chcemy wejść w taką relację coachingową, z czym przystępujemy do tej pracy. To może być relacja, to może być kwestia finansowa, to może być kwestia zawodowa. To tak naprawdę odkrywamy to, co jest punktem wyjścia, to, co jest na powierzchni i w coachingu transformacyjnym zanurzamy się głębiej, schodzimy pod powierzchnię tego, co jest widoczne na wierzchu, po to, żeby w tej głębi rozpoznać to, jakie wzorce, jakie przekonania, co odziedziczyliśmy w czasie naszego wychowania, z naszej kultury, od naszych rodziców, co sprawia, że moje życie wygląda tak, jak wygląda, co sprawia, co kieruje tak naprawdę moim życiem. I poprzez wyciąganie tych informacji z podświadomości do świadomości następuje już ta pierwszy krok transformacji, który później kontynuujemy poprzez to, że kontaktując się z klarownością, identyfikujemy też działania, które są potrzebne na teraz, żeby skierować życie w tym kierunku, w którym Ty chcesz, żeby ono podążało. W coachingu transformacyjnym kluczowe jest pięć filarów, którym, którym ja się kieruję w swojej praktyce. Pierwszym filarem jest pełnia. Pełnia w zrozumieniu tego, że każda osoba, z którą rozmawiam, każda osoba, która do mnie przychodzi, jest już kompletna. Niczego tobie nie brakuje, w jakikolwiek sposób nie jesteś zepsuty, <laughs> niczego nie trzeba naprawiać. Natomiast to, do czego potrzebna momentami jest moja pomoc i to, w czym ja mogę Ci asystować, to dotarcie do swojej własnej pełni, do zasobów, które nosisz w sobie.
Drugim filarem jest różnorodność. Różnorodność uznająca to, że nosisz w sobie wiele podosobowości, różnorodność uznająca to, że nie jesteśmy istotami prostymi, ale jako ludzie doświadczamy wielu emocji, doświadczamy całego bogactwa tego, co jest naszym życiem wewnętrznym. I skupiając się na tym i rozpoznając, co się dzieje wewnątrz, poznajemy siebie lepiej. Przez lepsze poznanie samego siebie możemy dużo bardziej świadomie podejmować decyzje, ważne decyzje dla naszego życia. Trzecim filarem jest zaradność, która uznaje, że mamy i ty masz wszystkie zasoby, których potrzebujesz. Potrzebujesz do nich natomiast dostępu. W tym pomagam ja i taka jest moja rola, żebyśmy skontaktowali się z twoim miejscem klarowności, odwagi, z twoim, z tego miejsca, w którym z przekonaniem i z pewnością ruszasz w tym kierunku, w którym, w którym chcesz ruszyć i dokonujesz tych zmian, których potrzebujesz na ten moment w swoim życiu. Czwarty filar coachingu transformacyjnego to wolność. To jest zrozumienie tego, że masz całkowitą wolność w podejmowaniu decyzji, takimi jakie ty uważasz, że one są najlepsze i najbardziej sensowne w tym momencie twojego życia dla ciebie. To uznanie wolności stoi po drugiej stronie i w pewnym sensie oznacza uwolnienie się od ocen, uwolnienie od przekonań i uwarunkowań. I to nie jest łatwe i to może <laughs> brzmieć prosto, natomiast stawanie w tym miejscu wyboru i kontaktowanie się z tym miejscem, które pozwala w wolności podjąć decyzję, jest czymś bardzo potężnym. Piątym filarem tej pracy jest otwartość na możliwości. W zrozumieniu i uszanowaniu tego w pewnym sensie w pokorze, która uznaje, że zarówno ja, jak i ty na ten moment nie znamy wszystkich możliwości. Natomiast kontaktując się głęboko z tym, co jest w tobie, z tym, z tą swoją esencją, pojawia się pełna kreatywność, która potrafi przyją- przynieść rozwiązania, które wcześniej były dla nas zupełnie niewyobrażalne. I wychodząc z tego punktu otwarcia na możliwości, dajemy możliwość, żeby Twoja kreatywność mogła się w pełni przejawiać. Zapraszam do zapoznania się z treściami opublikowanymi na mojej stronie. Zapraszam przede wszystkim do tego, żeby nacisnąć ten pomarańczowy duży guzik rezerwuję sesję strategiczną. Jest to bezpłatne spotkanie, które trwa około czterdziestu pięciu minut do godziny i w tym czasie możemy się lepiej poznać. Ja mogę usłyszeć, czego ty potrzebujesz, ty możesz usłyszeć, jak ja to słyszę i jak ja widzę możliwość wspomagania ciebie w tym procesie i w tym momencie twojego życia, w którym ty jesteś. I zapraszam do odwiedzania mojego kanału YouTube i subskrypcji. Tam publikuję filmy, które Mówię o tym, jak pracuję, ale nie tylko. One też są takim zaproszeniem do refleksji i zadania sobie ważnych pytań na temat Twojego życia. I mogą one prowadzić do ciekawych, do ciekawych wglądów. Są tam też dostępne medytacje, z których można skorzystać. One, to wszystko jest dos-, dostępne zupełnie za darmo na moim kanale, także serdecznie zapraszam. Dziękuję Tobie za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć.